Szefowa Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej Województwa Śląskiego. Dzisiaj bardzo duża frekwencja tutaj na tym wydarzeniu. Proszę powiedzieć, jak to Państwo sprawiliście, że jest tak dużo ludzi, bo pamiętam rok temu było mniej. Czy to tylko pogoda?
Pogoda, ale to przede wszystkim współpraca z telewizją Katowice, dlatego że program A kto nam zabroni i współpraca z telewizją e, okazała się strzałem w dziesiątkę, ponieważ dzięki temu mamy ogromną frekwencję e, i też mogliśmy odwiedzić inne, bym powiedziała, nasze subregiony. Zaczęliśmy od Dąbrowy Górniczej, później była Częstochowa, Wisła, finał właśnie w centrum, e, w sercu Śląska, czyli w Parku Etnograficznym.
Polityka senioralna województwa, ona musi być coraz bardziej intensywna. Sam marszałek powiedział mediom, że już coraz więcej, no dwadzieścia do trzydziestu procent społeczności województwa to już wkracza w ten wiek silver.
Tak, jako województwo śląskie jesteśmy pierwsi na mapie Polski, jeżeli chodzi o ilość seniorów. To już jest prawie dwadzieścia cztery procent, czyli o dwa procent więcej niż w innych województwach. Dlatego dla marszałka województwa Wojtka, Wojtka Saługi e, priorytetem jest właśnie polityka senioralna, a my jako Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej e, staramy się, aby naszym mieszkańcom naszego województwa żyło się po prostu lepiej i ta jakość życia była zdecydowanie wyższa aniżeli w innych województwach.
My rozmawialiśmy z seniorami tutaj, oni mówili, że cenią bardzo Śląsk, cenią jego różnorodność, cenią to, że można pojechać do Częstochowy, można pojechać do Żywca i to są przecież skrajnie różne części. Gdyby pani wskazała taki region swój ulubiony całego województwa, gdzie można by spędzić idealną jesień życia.
Ja myślę, że to nasze Beskidy, dlatego że one mają właśnie ten urok, mikroklimat. No i to, co chyba senior ceni najbardziej, że są uzdrowiska, tak? Czyli daje możliwość przedłużenia swojego życia.
Mhm. Jeszcze ostatnie pytanie, takie już trochę bardziej strukturalne, związane z działalnością ROPS-u, czy w ogóle ośrodków pomocy społecznej. Czy ich jakby teraz wysiłek nie będzie zbyt taki intensywny, wielki wobec takiego wyzwania? Czy one sobie są w stanie poradzić, cała ta sfera pomocy społecznej z takimi wyzwaniami, gdzie coraz więcej jest klientów?
Ja zawsze podkreślam, że Europa jest Europą socjalną i mamy to szczęście, że bardzo dużo środków z funduszy europejskich przeznaczamy właśnie na politykę senioralną, tak jak chociażby w naszym województwie ponad sześćdziesiąt milionów przeznaczyliśmy na przekształcanie ośrodków pomocy społecznej w centra usług społecznych, gdzie senior może otrzymać pełen pakiet, zarówno ten opiekuńczy, ale też ten związany po prostu z byciem, z życiem. Podobnie jest z ekonomią społeczną. Stawiamy na srebrną gospodarkę, na promowanie, że każdy senior, obojętnie od wieku, może być aktywny także zawodowo.
Bardzo dziękuję, pani dyrektor.
Dziękuję bardzo.
Super.